Co robić, gdy ktoś na ciebie albo do ciebie krzyczy, albo podnosi głos? Jak gasić takich krzykaczy, jak deeskalować sytuację i jak radzić sobie wewnętrznie z krzykiem? Przygotowałem dla ciebie kilka bardzo ważnych narzędzi psychologicznych i wytrychów, żebyś nie był ofiarą krzyku i potrafił rozbroić trudną sytuację sposobami. Ja nazywam się Leszek Cibor, zajmuję się komunikacją od wielu, wielu lat, również szkoleniowo, szkolę firmy, zespoły oraz indywidualne osoby z tym, jak się dogadywać, oprócz mojego treningu i coachingu efektywności. Ale żeby dobrze to wszystko zastosować, warto zrozumieć, o co chodzi z tym, że po prostu po sobie krzyczymy. No bo sprawa, jak pewnie wiesz, nie jest prosta, bo każdy z nas doświadczył utraty kontaktu z tak zwaną, no jak to się określa, bazą, czyli odpłynął w krzyk, a żyłka pulsowała tak, że zaraz strzeli. I na odwrót, doświadczyliśmy tego sami. Czy to krzyczał rodzic, partner, dziecko. Co wtedy czujesz? Jeśli jesteś jak większość ludzi, to twój mózg właśnie ogłasza alarm i ewakuację. Serce wali jak młot, w gardle robi się sucho, ręce drżą. Albo masz ochotę zwinąć się w kulkę, albo rzucić się do gardła. Walka albo ucieczka. I wiesz co? To jest normalne. Krzyk to nie jest po prostu głośna rozmowa. To atak. Atak na twój układ nerwowy. Twój mózg, przyzwyczajony przede wszystkim do setek tysięcy lat do zapewnienia ci bazowego przetrwania, nie słyszy słów. Śmieci znowu niewyniesione, wiesz? On słyszy, broń się, bo zaraz drapieżnik cię zje, albo uciekaj. Kto tak naprawdę używa krzyku? I jak krzyk może zostać użyty przeciwko tobie? Pomówmy o takiej diagnozie. Kto tak naprawdę krzyczy? Najpierw musimy zrobić przegląd akustycznego agresora. Dlaczego on w ogóle wrzeszczy? I zapamiętaj to zdanie, bo zmieni to twoje życie. Krzyk rzadko jest o tobie, prawie zawsze jest o bezradności krzyczącego. Jeszcze raz to powtórzę, żeby to wybrzmiało. Krzyk rzadko jest o tobie, prawie zawsze jest o bezradności krzyczącego. Pamiętaj, bo to ważne. Krzyk mówi więcej o stanie krzyczącego niż o problemie, który jest poruszany. I idzie to w dwie strony. Bo z jednej mamy typową sytuację, gdzie ktoś po prostu podnosi głos, bo brakuje mu argumentów i wyraża tak frustrację lub epatuje agresją. I jest to standard. Jednak bardziej zmyślni manipulatorzy, i to jest ciekawe, to jest ta druga ścieżka, potrafią rozegrać krzyk przeciwko tobie. Na przykład potrafią doprowadzić cię na skraj frustracji celowo, by oglądać twój wybuch agresji i złości i ze stoickim spokojem oznajmić, no histeryzujesz, więc na pewno nie masz racji. Manipulatorzy i narcyzi doskonale wykorzystują krzyk przeciwko tobie, Kiedy chcą sobie owinąć ciebie wokół palca. Więc paradoksalnie w dynamice toksycznych relacji czasami to ofiara krzyczy i zachowuje się na pozór agresywnie i wybuchowo. Miej to z tyłu głowy, że krzyk krzykowi jest nierówny i nie warto oceniać go jedną miarą. Wróćmy jednak do najczęstszego doświadczenia. W psychologii, a konkretnie w terapii schematów, mamy taką koncepcję trybów. Kiedy dorosły facet w drogim garniturze stoi nad tobą i wrzeszczy, no bo projekt się spóźnił, dostawcy się spóźnili, to fizycznie widzisz dorosłego, ale mentalnie przejął go tryb złoszczącego się dziecka. To jest ten moment, kiedy pięciolatek tupie nogą w sklepie, bo mama nie kupiła lizaka albo zabrała coś. Tylko że ten pięciolatek ma władzę, kredyt hipoteczny i zarządza ludźmi. No i potrafi po drodze być bardzo destrukcyjny i zrobić krzywdę. Ludzie krzyczą, bo nie mają innych narzędzi. Często wynieśli to z domu. Dzieci doskonale przejmują sposób, w jaki dorosły się regulował, czy też deregulował. Na przykład, jeśli tatuś po spotkaniu dowolnego problemu w domu klnął jak szewc i rzucał narzędziami, no to synuś przyjmie to samo jako procedura standardowa, w cudzysłowie, w radzeniu sobie z dowolnym problemem. Brak kompetencji emocjonalnych i zdolności do hamowania złości to niestety sytuacja, która w dorosłości sprawia, że jest się zarówno ofiarą swojego agresywnego wychowania, jak i sprawcą werbalnej agresji. Jak widzisz, to wszystko jest bardzo skomplikowane. Żeby zacząć jednak z tego świata krzyków wychodzić, należałoby to troszeczkę uprościć. Możesz więc przyjąć proste, asertywne założenie, że krzyczący raczej na pewno nie ma racji. Nie dlatego, że realnie nie ma racji, tak na poziomie faktograficznym, ale dlatego, że krzyk to narzędzie do ataku i przemoc werbalna, niezależnie od tego, jak to zrozumiemy. To jakby w komunikacie, który do ciebie został skierowany, był odbezpieczony granat. No bo jest to atak na twój układ nerwowy. Więc przyjmij takie założenie na początek. Dopóki ktoś krzyczy, dopóty trwa ofensywa w twoim kierunku. Nieważne jaki to temat, nieważne kto ma rację, krzyk to forma komunikacji przemocowej. Tak samo jak szturchnięcie jest komunikatem przemocowym, tak samo jak walnięcie pięścią w nos jest komunikatem przemocowym, tak samo krzyk jest komunikatem przemocowym, bo krzyk wpływa na twój układ nerwowy. Może to być najsłuszniejsza pięść na świecie oczywiście, ale nadal obiektywnie jest to jakiś akt agresji. Nieważne, że ktoś ma gorszy dzień. Ty też przez ten krzyk masz gorszy dzień. Twój dzień i dzień osoby krzyczącej też jest jeden i jest taki sam. Krzyczącego nie jest ważniejszy od twojego. I oczywiście są sytuacje, gdzie użycie przemocy jest zasadne, muszę to zaznaczyć, krzykniesz na dziecko wbiegające na ruchliwą ulicę czy na złodzieja, jasne, wtedy używasz tej siły do obrony. Jak więc sobie pomóc?
Wiedzieć to jedno, ale nie dać się sprowokować to drugie. Szczególnie jeśli jesteś osobą neuroatypową albo pochodzisz z dysfunkcyjnego, przemocowego domu, gdzie krzyk był na porządku dziennym, lub po prostu masz absolutnie dość, naprawdę dość jakiegoś tematu, totalny przesyt. Wtedy na krzyk twój mózg może zareagować jak na zagrożenie życia. I tak naprawdę wiele osób tego doświadcza. Panika, skok adrenaliny, paraliż, mrowienie w palcach, pocenie się, duszność, ciemność przed oczami, zupełne wyłączenie kontroli i wybuch nuklearny. Określa się to zjawisko jako dysforię emocjonalną czy szczególną wrażliwość na odrzucenie. Po angielsku używa się skrótu RSD. To wyjątkowa wrażliwość na krzyk. Jak pomóc sobie w takiej podbramkowej sytuacji? Jest taka technika, którą nazywam roboczo przełącznikiem walki. Wyobraź sobie, że w twojej głowie jest taki wielki czerwony guzik, taki grubiutki, z napisem walka. Kiedy ktoś krzyczy, wszystko w tobie chce ten guzik wcisnąć. Ta osoba chce wcisnąć ten guzik, walczyć, krzyczeć z powrotem. Jakaś siła pcha cię, by ten przycisk wdusić na on, na włączenie. Twoje zadanie? Nie wciskaj tego guzika. Nie wciskaj guzika. Guzika nie wciskaj, nie wciskaj guzika. Powtarzaj 7-10 razy, 3 razy. Wdech, wydech, nie wciskaj guzika. Fala emocji przyjdzie, zaleje cię, będzie miała swój mega nieprzyjemny szczyt ta fala. Nie blokuj jej. Nie daj się jej ponieść. Nie stawiaj tamy, bo pękniesz. Pozwól temu doświadczeniu pobyć w tobie. Jest nieprzyjemne. No nie? Ale oddech i powtarzanie sobie, żeby nie naciskać tego przycisku, jest to kotwica. To ważny element tego ćwiczenia. Głębokie oddechy, te, które czasami nam radzono, no nie? Oddychaj, synek, oddychaj za dzieciaka. By policzyć do 10, pooddychać. Jest to ważny element autokontroli w podbramkowych sytuacjach. Twoje ciało chce biec, ale twoim zadaniem to stać. A co jeśli to nie pomaga? No to wyciągnijmy cięższą artylerię z terapii schematów. Wizualizację pieluchy. Brzmi to śmiesznie i tak ma być, bo to ważna technika dysocjacyjna. Kiedy szef purpurowieje, wyobraź go sobie w wielkiej białej pieluszce ze smoczkiem, jak takie małe dziecko. Trudno bać się kogoś, kto wygląda jak przerośnięty niemowlak. To może nie obniży wszystkich emocji, to nie obniży poczucie zagrożenia jak za magiczną różdżką, ale pomoże ci wyjść z tej spirali agresji i lęku przez komizm, takie strywializowanie sytuacji, niedorzeczność tej sytuacji. Tu warto zaznaczyć, że dla osób z ADHD Taka uwaga, kłótnia to też dopamina. Pamiętaj, że dopamina to nie jest po prostu hormon szczęścia. To jest wielkie nieporozumienie akurat, że tak się często o tym mówi. Jest to głównie sterownik motywacji. Dowalenie komuś może być w tym kontekście przyjemne dla mózgu. I twój mózg może chcieć kłótni. Tak, może tak być, bo szuka stymulacji. I to jest taki zły dopaminowy strzał, no nie? Bo ciągnie cię w spiralę agresji, spiralę oddawania sobie. Nie daj się w to wciągnąć. Spirala agresji będzie obniżała każdy aspekt twojego życia. Nawet jeśli jakiś cios będzie w którymś momencie przyjemny. No więc chodźmy w inne miejsce. Jak pomóc ciału? Taka trzecia część dzisiaj. Więc stoisz naprzeciwko krzykacza. Pierwsze sekundy są kluczowe. Po pierwsze, twój knebel na usta. Nie tłumacz się. Kiedy ktoś wrzeszczy, jego kora mózgowa, ta odpowiedzialna za racjonalne przetwarzanie komunikatów, tutaj całe czoło i myślenie abstrakcyjne, jest zdecydowanie w odwrocie. Działają głównie emocje. Tłumaczenie się w tym momencie to jak próba wyjaśniania zasad fizyki kwantowej pijanemu gorylowi. Tylko go rozjuszy. Po drugie, status ciała. Nie kul się. Kiedy się kulisz, kiedy się wycofujesz, wysyłasz sygnał, jestem ofiarą, możesz robić ze mną co chcesz, co tylko nakręca agresora, w szczególności jeśli faktycznie główną intencją jest agresja. Ale też nie pręż klaty do bójki. Stój prosto, patrz w oczy, spokojnie, staraj się być spokojny. Twój komunikat niewerbalny ma duże znaczenie i ma brzmieć: słucham cię, ale się ciebie nie boję. Nie boję się tego, co się dzieje. Jest to dziwne, a zaraz przejdziemy do komunikatów. Bo skoro już mówimy o statusie, to olbrzymie zagadnienie gier statusowych, z którym pracuję regularnie w moim programie coachingowym, z którym naprawdę uwielbiam pracować, podpowiada, że krzyk to próba dominacji drugiej strony. A więc jeśli ktoś próbuje zdominować przestrzeń, to automatycznie próbuje cię zmusić do uległości i ustąpienia. Tłumaczenie się będzie ulegnięciem agresji, a przekrzykiwanie będzie próbą zdominowania dominującego tym samym narzędziem. I wtedy idziecie na eskalację, wymianę ciosów, wet za wet, olanie kogoś, ta druga rzecz, czyli możesz zrobić coś innego, możesz olać kogoś. To olanie kogoś będzie oznaką dominacji też, ale zupełnie innym narzędziem. Decyzją o zakończeniu konwersacji. To ty masz kontrolę, kiedy konwersacja się kończy. I to jest silny sygnał dominacyjny. Masz to orędzie zawsze w zanadrzu. Tył zwrot, możesz sobie krzyczeć do pleców. Osoby, które próbują kontrolować i dominować swoich rozmówców, nie cierpią tych, którzy mogą po prostu się odwrócić. Ale co zrobić, jak nie możesz się odwrócić? Krzyczy do ciebie twój współpracownik, szef, albo unosi głos twój partner. To co mówić?
No to w takim razie co powiedzieć na takie uniesienie? Mam dla ciebie 4 techniki. Od łagodnej do niemalże atomowej. Technika pierwsza jest to paradoksalne ściszenie. I jest to naprawdę głęboko zaszyte ćwiczenie w neurobiologii. Jedna strona unosi głos, ty szepczesz. Mówisz coraz ciszej, wolniej niż zwykle, cichutko. Co się wtedy dzieje? Żeby cię usłyszeć, druga strona musi zwolnić i ściszyć głos. Do tego uruchamiają się neurony lustrzane. Mózg nieświadomie zaczyna naśladować twój spokój, mózg tej drugiej osoby. To działa na rozwrzeszczane dzieci w szkole. Sam miałem taki przypadek nauczycielki, która wykładała na lekcji szeptem do momentu, w którym ci, którzy faktycznie coś chcieli się dowiedzieć i posłuchać, zaczęli uciszać inne gaduły. Działa też na rozwrzeszczonych prezesów w korporacji. Zapewniam, testowałem to na szkoleniach wiele razy. Fantastyczne narzędzie w sytuacji, w której masz mieszane na przykład środowisko na szkoleniu, no i masz paru kogutów, ja to tak czasem określam, czyli mężczyzn, którzy próbują rozpychać się łokciami, dominują i brylują na szkoleniu. Ale jak ja zaczynam mówić bardzo cicho, to nagle cała sala obraca się przeciwko tym, którzy przeszkadzają. Więc szybko się uczą, że nie wolno przeszkadzać. Więc technika druga to walidacja z hakiem. Zamiast mówić uspokój się, co nigdy w historii ludzkości nikogo nie uspokoiło i pamiętam to z tylu awantur w miejscach pracy, że uspokój się, Krzysiu, uspokój się. Użyj klaryfikacji intencji. Powiedz tak. Widzę, że cholernie zależy ci na tym temacie, bo emocje podkręciły decybele. Treść gubi się jednak w tym krzyku. Chcę cię zrozumieć, pomóż mi i zejdźmy to niżej. Pomóż mi cię zrozumieć. Widzisz, co tu zrobiliśmy? Doceniłeś jego zaangażowanie, zbiłeś argument, że nie zależy ci, ale postawiłeś granicę co do formy. Oczywiście komunikat jest to dość trudny, to co powiedziałem, brzmi jak taka formułka z podręcznika, więc musisz go dostosować do swojego stylu rozmowy i do sytuacji. Więc dla ciebie to może brzmieć, słuchaj, no chłopie, ale się tym podekscytowałeś, ale wiesz co, nic nie słyszę przez ten krzyk. Możesz stonować? Stonuj, powiedz, pomóż mi trochę zrozumieć ciebie. Co tam potrzebujesz? Co się tam dzieje? Po cichu, powolutku. No nie? I jeśli stonujesz i użyjesz to po swojemu, to nie będzie to brzmiało jak technika z podręcznika. Do tego jeszcze taka subtechnika, czyli etykietowanie afektu. I to jest po prostu takie opisanie, wiesz co, wyglądasz na strasznie podjaranego tym tematem. I tyle. Nawet nie pytasz, nawet nie prosisz o uszczegółowienie. To też może wyhamować osobę, która unosi głos, zaczyna się podniecać czymś i zaczyna krzyczeć. Takie zwrócenie uwagi na fakt. No nie? Taki jest fakt, że wyglądasz, jakbyś miał w sobie naprawdę schowaną bombę atomową.
Powinno pomóc. Technika trzecia. Prowokatywne zaskoczenie. I to już jest naprawdę wyższa szkoła jazdy, czerpiąca z coachingu prowokatywnego, którego uwielbiam i czasami stosuję. Wymaga wyczucia, ale jest naprawdę genialna w relacjach prywatnych. Partner krzyczy, ty mnie nigdy nie słuchasz, ty nigdy czegoś tam nie robisz, ty z czegoś tam. Ale ty nigdy mnie nie słuchasz. A ty możesz z lekkim uśmiechem, ale to warunek, że relacja wam na to pozwala. Okej, masz rację, kochanie. Czasami mam wrażenie, że moje uszy są tylko dla ozdoby. Tak nie słucham, no bo są dla ozdoby. Ale teraz próbuję je włączyć, więc pomóż mi, mówiąc trochę ciszej, żebym nie ogłuchł, okej? Więc wykolejasz ten komunikat. Jedna strona jedzie po szynach, akcja, reakcja. Ty nigdy nic nie robisz, ja nigdy nic nie robię, ja robię wszystko, to ty nigdy nic nie robisz. Akcja, reakcja, wymiana ciosów. A ty rzucasz krzykaczowi banana pod koła. Jest to trochę humoru, trochę absurdu, trochę kąśliwości, trochę złośliwości, ale wiesz, takie prowokatywne, ty mnie nigdy nie słuchasz, tak, nigdy cię nie słucham. Ale być może gdybym chciał cię posłuchać, to co by miałbyś mi do powiedzenia? Technika czwarta, nie tylko ty możesz grać w tą grę. Tak ona się nazywa. I ona jest zimna, ona jest trudna, ona jest w szczególności przeznaczona dla relacji, które zaczynają tracić na godności, które są pełne poniżeń, w których jest dużo problemów. I oczywiście, idąc ideą prowokacji, możesz uświadomić krzyczącemu partnerowi, w co się pcha. To jest ważne, że czasami partnerzy zachowują się jak wrogowie, mimo że nie chcą, to zachowują się jak przeciwnicy. I dobrze jest czasami poinformować, słuchaj, ale ty robisz coś zupełnie przeciwnego niż się umawialiśmy na ślubnym kobiercu albo w jakikolwiek inny sposób, na jakiekolwiek partnerstwo. Bo często krzyczący nie zdaje sobie sprawy, że druga strona też może przywalić. Użyj takiej techniki pozornego wyboru. Zapytaj wprost. Słuchaj, to chcesz się kłócić, czy chcesz to rozwiązać? Nie? Możesz na tym zapoprzestać, a możesz dodać, bo wiesz, jak chcesz się kłócić, to lecimy. Lecimy z tematem. Ja wchodzę w to. Ale jak chcesz to rozwiązać, zostaję, ale zmieniamy ton, ok? Brzmi to groźnie. Brzmi trochę jak groźba, bo uświadamiasz dyskutanta, że nie tylko on jest uzbrojonym kowbojem w pomieszczeniu. I ty też możesz wyciągnąć rewolwer i postrzelać. To jest bardzo silnie statusowy zabieg i no, czasami w przemocowych relacjach jest konieczny, kiedy ktoś naprawdę długo, długo narusza jakieś granice.
Taka piąta rzecz dzisiaj, jakie strategie obierać w ogóle? W moim kursie i na moim coachingu regularnie przypominam, że odwlekamy nie tylko zadania, ale też trudne rozmowy. I to chowanie pod dywan tych trudnych rozmów i kontenerowanie emocji tworzy naprawdę wybuchową mieszankę, która często wybucha w twarz, kiedy się przeczeka, w szczególności po latach. Pozwalanie na krzyk, czekanie aż samo przejdzie albo się rozchodzi, to nic innego jak prokrastynacja w relacjach. Płacisz za to odsetki w postaci stresu, zniszczonego poczucia własnej wartości, pretensji, a potem brak intymności, brak pożycia, cały rozpad, wrogość i do rozwodu. Możesz stawiać granice, ale nie histerycznie. Opisuj fakty, nie oceniaj osoby. Korzystaj też z narzędziownika porozumienia bez przemocy. Robiłem o tym nie jeden film tutaj na kanale i z niejedną osobą pracowałem przy okazji szkoleń. Przykład, jak to zrobić? Użyj techniki lustra, w którym przejrzy się krzyczący. I jak to wygląda źle? Źle to wygląda, słuchaj, krzyczysz po mnie, zachowujesz się jak agresywny prostak. A jakby to można było zrobić dobrze? Widzę, że masz czerwoną twarz, zaciśnięte pięści, leci piana z ust, podnosisz głos. W takiej atmosferze nie chcę rozmawiać i nie będę rozmawiać. I tu wchodzi technika zdarta płyta na spokojnie. Bądź nudny w swojej konsekwencji. Zabij agresywne ciśnienie nudą i stałością. Ale uwaga, to nie jest nigdy <laughs> łatwe, bo jak ktoś krzyczy, to uderza, w szczególności osoby szczególnie wrażliwe na krzyk, uderza w układ nerwowy. Zaczyna się pocenie dłoni, zaczyna się nerwowość. Głos może drżeć, oddech może być płytki. I tak będzie. I to nic. Ważne, żeby zrobić pierwszy krok, żeby się tego nauczyć, żeby nauczyć się żyć w tym dyskomforcie. Czy da się zamiast eskalować cokolwiek z tego krzyku stworzyć? I tu wchodzi nam taka technika, która nazywa się złotym mostem. No bo jest jeszcze jeden psychologiczny smaczek. Często agresor w połowie kłótni orientuje się, że no, przesadził, że palnął głupotę, ale już to brnie, bo już poszło. Poszły konie po betonie, już się wymieniacie ciosami. Albo jego ego nie pozwala mu się wycofać, nie chce stracić twarzy. Bądź wtedy mądrzejszy. Zbuduj złoty most. Daj szansę wycofać się z godnością. Powiedz, słuchaj no, oboje jesteśmy zmęczeni, co słychać zresztą tym projektem, emocje biorą górę, więc zróbmy sobie 15-20 minut przerwy albo dzień przerwy i wróćmy do tego na chłodno.
Bierzesz część, no w cudzysłowie, winy na zmęczenie czy sytuację, zdejmujesz taki przymus z jego strony, że on musi zareagować, musi w to brnąć. Nie stoisz pod ścianą. Każdy odetchnie z ulgą. I krzykacz, i ty. A ty wygrasz spokój. I to jest bardzo rekomendowana technika do środowiska profesjonalnego i sam osobiście używałem jej w różnej formie, wielokrotnie. Oboje się zapędziliśmy, ja się zapędziłem wiele razy, mój dyskutant się zapędził wiele razy i taki moment wyhamowania. Słuchaj, za dużo już dzisiaj, wróćmy do tematu jutro, bo emocje wywalają sufit. To teraz jak się tego wszystkiego nauczyć? Pamiętaj o jednej fundamentalnej zasadzie behawioryzmu. Zachowania nagradzane się powtarza. Jeśli szef krzyczy, a ty w popłochu wykonujesz zadanie, nagradzasz krzyk. Uczysz go krzyk, oprócz innych rzeczy, działa. Jeśli partner robi awanturę, a ty dla świętego spokoju ustępujesz, tak po prostu ustępujesz, nie w wyniku negocjacji, czy jakiegoś racjonalnego ustalenia, czy ugody, tylko po prostu ustępujesz, zaraz po krzyku uczysz partnera. Awantura to skuteczna waluta. Twoje nie musi znaczyć nie, niezależnie od decybeli. Oczywiście kontekst będzie miał znaczenie. W pracy chronicie profesjonalizm, to jasne. Jeśli szef przekracza granicę notorycznie, dokumentuj to, bo jest to mobbing po prostu. To jest łamanie prawa. Nie bój się stawiać granic, ale rób to kulturalnie. Rób to z klasą. We wszystkich moich poradnikach asertywności, na moich szkoleniach zawsze powtarzam, nie pomyl asertywności z chamstwem. A wiele ludzi bardzo lubi to mówić. No nie? Mówi, a strzelę mu w pysk i będzie spokój. To jest asertywność. Nie, to jest chamstwo. Można być asertywnym, można odmawiać z klasą. A idąc do domu, jakby wychodząc trochę ze środowiska profesjonalnego, jeśli to jednorazowy wybuch, okaż empatię, wyciągnij pierwszy rękę, bądź pokaż klasę. A jeśli jest to system i ciągle się powtarza, musisz go przerwać, bo uczysz tego swoje dzieci, uczysz tego partnera i uczysz się uległości i cementujesz relacje w takim systemie skośnym. Znaczy jeden partner dominuje bardzo, a drugi jest zawsze uległy. Nie ma takiej wymienności. W grach statusowych bardzo ważne jest to, że zdrowy związek to jest związek o dynamice statusowej wymiennej i renegocjowalnej. I teraz jeszcze ważne ostrzeżenie. Pomimo tych technik i najszczerszej, największej asertywności, jaką okażesz, możesz trafić na ludzi po prostu trudnych, tępych, tępych, dosłownie tępych i okrutnych, niedojrzałych, którzy będą mieli sadyzm zaszyty w swój sposób bycia, w swoją osobowość. Będą mieli cechy osobowości narcystycznej, zaburzenia osobowości narcystyczne czy psychopatii.
Jeśli masz do czynienia w pakiecie z krzykaczem, z szykanami emocjonalnymi, z przemocą fizyczną, kimś, kto wydaje się, że żywi się twoim strachem, bólem, zamieszaniem, nie baw się w terapeutę, nie próbuj naprawiać, uciekaj. Szukaj profesjonalnej pomocy i uciekaj. Ludzi poważnie zaburzonych i ludzi z zerową inteligencją emocjonalną nie uratujesz, pomimo najlepszych chęci. To będzie daremny trud, na którym się pokaleczysz. I nie mówię tego z przypadku. Znam i pracuję z takimi osobami, ale nie w tych tematach, ale pracuję jakby ze szkodami, no nie, niektórych tych sytuacji, osób, które próbowały to robić i przez lata próbowały wmawiać sobie, że ja go naprawię, może będzie lepiej, może ona się zmieni, może on się zmieni. Szukaj profesjonalnej pomocy. Oczywiście może być tak, że sytuacja nie będzie czarno-biała, że będzie zniuansowana, może pójdziecie na terapię par, może sobie tak poradzicie, ale szukaj profesjonalnej, zewnętrznej pomocy. Z przemocą, tą psychiczną, werbalną i fizyczną, naprawdę nie ma żartów. Ale w większości przypadków krzyk to tylko bezradność ubrana w hałas. Następnym razem, gdy ktoś na ciebie krzyknie, weź głęboki oddech, albo 3, albo 10, wyobraź go sobie w pampersie, ścisz głos, próbuj przejąć kontrolę. Albo pokaż plecy, bo krzyk, niezależnie od treści, jest agresją, jest atakiem na twój układ nerwowy. A ja polecę subskrybowanie kanału, włączanie dzwonka, żeby nie przegapić kolejnej dawki wiedzy. No i dzięki za twój czas. Pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć!